Jakiś czas temu testowałem już wiertła z Niteo Tools, które okazały się naprawdę dobre i w przyzwoitej cenie. Dzisiaj obejrzymy kolejny tani zestawik od tego producenta, który zawiera 79 elementów i jest również w małej walizce, co ułatwi przenoszenie i zachowanie zestawu w komplecie. Cena to 29,99. Przeliczyłem to na szybko i jeden element kosztuje w granicach 38 groszy. Uznam, że walizka jest w gratisie. Wykonanie samej walizki jest naprawdę spoko. Biorę po jednym wiertle do testu plus bicik, spory wybór, wziąłem losowo. Każdym wiertłem wywierciłem po 3 otwory. Do betonu sprawdziło się naprawdę dobrze, w drewnie również bez problemu, w metalu też spoko. Bit sprawdziłem na dłuższym wkręcie, no szło. Ogólnie jest to tani zestaw. Jeśli od czasu do czasu musicie coś przewiercić czy wywiercić, a nie chcecie też kupywać jakichś drogich zestawów, to sądzę, że to jest dobry wybór. A każde wiertło według mnie powinno wywiercić po kilka otworów. Jedynie mam obawy do tych cienkich do metalu. Podejrzewam, że w czasie pracy mogą się złamać. I moi drodzy, nie zapomnijcie o tym i o tym też. Dziękuję. Cześć!